Poszukiwania filmów wspaniałych inaczej zawiodły nas już, pomijając Stany Zjednoczone rzecz jasna, do Niemiec, Włoch czy Japonii.
Przypadek? Nie.
Poza osią filmowego zła mocną reprezentację wystawił Meksyk, a dziś po raz pierwszy wybierzemy się do Turcji, istnej kolebki gniotów inspirowanych zachodnimi hitami. Chęć kopiowania Gwiezdnych Wojen, Supermana albo Zorro nie powinna nikogo dziwić, w końcu to bezapelacyjne światowe klasyki. Jednak z jakiegoś powodu pan Yilmaz Atadeniz postanowił zekranizować średnio popularny włoski komiks pod tytułem Killing, który był kopią nieco bardziej znanego włoskiego komiksu pod tytułem Criminal, który z kolei był wzorowany na całkiem już słynnym włoskim komiksie pod tytułem Diabolique. Killing w Stambule jest zatem przeróbką kopii plagiatu i jak to w zabawie w głuchy telefon zwykle bywa, ostateczny efekt wygląda komicznie oraz odrobinę nieskładnie. Nie będę porównywał tego arcydzieła do oryginalnych komiksów z serii Killing, bo nigdy nie wpadły one w moje ręce, ale widziałem okładki i takiego szczucia cycem nie powstydziłby się Super Express ani niskobudżetowe książki fantasy. Pochylmy się zatem nad filmowym Killingiem, nie mylić z twarogiem Klinkiem, i zobaczmy, czy też ma słabość do półnagich kobiet. Zaczynamy od genezy powstania tej osobliwej postaci. Otóż jakiś typ zawinięty w prześcieradła dostaje zastrzyk. Najwyraźniej jest polskim celebrytą albo dysponuje paszportem T V N-u. Po odwinięciu hałatów ukazuje się nam taki oto widok. Szachmat zwolennicy szczepionek. Jak widać, nie tylko powodują autyzm, ale też zmieniają człowieka w żywy szkielet. A właściwie w człowieka noszącego halloweenowy strój kościotrupa. I tak właśnie powstał tytułowy Killing. Serio, to tyle jeśli chodzi o backstory. Po prostu losowy facet dostał zastrzyk i został mrocznym superbohaterem. Cóż za głębia postaci, Marvel i D C muszą się jeszcze dużo w tej kwestii poduczyć. Killing nie marnuje czasu na głupoty i już w następnej scenie robi nalot na dom profesora Hulusiego. Nokautuje lokaja, by później w jego masce zaskoczyć naukowca. Skąd wytrzasnął tę maskę, nie wiem. Kupił w sklepie z maskami lokajów, czy uszył ją na prędce z oskalpowanej skóry? Prawdziwy mistrz zbrodni nigdy nie zdradza swoich sekretów.
Io? Che
Co ciekawe, panowie znali się już wcześniej. Rozmawiają nawet o jakichś wydarzeniach mających miejsce w Londynie. Zapewne myślicie, że chodzi o wydarzenia z poprzednich części cyklu. No nie, to jest pierwsza część cyklu, a więc mamy do czynienia z klasycznym pozdro dla kumatych, kto ma wiedzieć, ten wie.
Ala musy dupa cicho.
Napastnik żąda od profesora wydania tajemniczej formuły, która z jakiegoś powodu umożliwi mu podbicie całego świata, a gdy spotyka się z odmową, zabija naukowca. No teraz to na pewno dowiesz się, gdzie jest formuła, ośle dardanelski. Szkieletor kradnie jeszcze sztabki złota z sejfu i ucieka, ale najpierw składa autograf obok trupa. Szkoda, że nie zapisał też swojego adresu, numeru PESEL i pinu karty kredytowej. Rozumiem dumę z popełnionego morderstwa, jednak ułatwianie pracy policji jest z perspektywy zabójcy lekko głupawe, by nie rzec idiotyczne. Syn profesora, Orhan, poprzysięga Kilinkowi zemstę, tylko nie wie do końca, jak się za to zabrać. osiemset osiemdziesiąt osiem powodów, by zasubskrybować mój kanał. Powód numer trzysta czterdzieści siedem.
Sakın benden korkma oğlum.
Jak na turecką przeróbkę włoskiego komiksu przystało, nagle pojawia się jakiś dziad z ruskich baśni i od tak obdarowuje Orhana mocami greckich bogów Zeusa, Posejdona i Herkulesa. Mężczyzna zmienia się w amerykańskiego Supermana skrzyżowanego z Batmanem po lobotomii. I powiedzcie, że Turcja jest ksenofobicznym krajem, to zadzwonię do Erdogana, żeby zrobił z wami porządek. Stary Ramol daje Super Orhanowi potężną siłę, umożliwiającą podnoszenie ławek.
Oh my God! Wow!
Pozostaje mieć nadzieję, że potrafi jednak coś więcej niż przeciętny klasowy dyżurny.
Artık dünyanın en kuvvetli adamı oldun. Bunu da bana borçlusun.
No już się tak nie przechwalaj, dziadu borowy. W każdym razie mężczyzna przyjmuje te wszystkie rewelacje ze stoickim spokojem, jakby podobne krzywe akcje były dla niego chlebem powszednim.
Sıkı dur Kilink, uçan adamın intikamı çok acı olacak.
Jadę po ciebie, kurwo.
Następnie wraz z żoną odwiedza swojego teścia, oczywiście też profesora, bo naukowa kasta lubi kisić się we własnym sosie. Dowiadujemy się, że tak naprawdę to pan teść jest w posiadaniu sekretnej formuły, więc prawdopodobnie będzie kolejną ofiarą złowrogiego kościotrupa. Kilink rzeczywiście coś przeczuwa, bo wbija do sekretarki profesora i składa jej propozycję nie do odrzucenia.
Formülün yerini söylersen, seni yanında çalıştığın profesörden daha fazla memnun ederim bebek.
A więc tak, Yilmaz Atadeniz pozostał wierny komiksowemu oryginałowi i uczynił Kilinka napalonym buchajem rozpłodowym. Bo która kobieta nie poleciałaby na seksownego kościeja w obcisłych kalesonach? Wieczorem Orhana i jego żonę odwiedza stara baba, rzekomo dawna znajoma profesora Hulusiego.
Peki benim neden geldiğimi niçin sormuyorsunuz?
Bizim acılarımızı hatırlatmaktan zevk aldığınız için geldim.
A cóż to za syndrom oblężonej twierdzy, droga pani? Każdego gościa podejrzewasz o złe intencje? Halo? Chcesz napawać się moim cierpieniem? Ale to ty dzwonisz. Na razie. Staruszka twierdzi, że wie, kim jest tajemniczy Kilink, ponieważ kiedyś współpracował z jej mężem. Para jedzie zatem do domu kobiety, by poznać więcej szczegółów, a na miejscu okazuje się, że to była zasadzka zastawiona przez niecnego szkieletora. No kto by pomyślał. Na szczęście Orhan używa swoich supermocy i naszym protagonistom udaje się wyjść cało z opresji. Kilinek Murańka, niezrażony drobnym niepowodzeniem, wkrótce atakuje po raz kolejny. Wraz z ekipą włamuje się do domu małżeństwa i porywa szwagierkę Orhana, a gdy facet rusza w pogoń za porywaczami, kościotrup zabiera się też za jego żonę. Nieświadomy niczego Batmano Superman ściga oprychów i ostro nawala w ich samochód.
Zaraz wyklepiemy.
Chwilę później nawala w samych oprychów, na tyle skutecznie, że dziewczyna zostaje uratowana. Wszystko fajnie, szkoda tylko, żeś żony za bardzo nie upilnował. Kilink nie jest ukontentowany porażką swoich przydupasów, wolałby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, tymczasem musi zadowolić się zaledwie jedną niewolnicą.
Sinirlenme Kilink. Malumat alacağımız biri var elimizde. Mahzeni görünce her şeyi anlatmaya karar verir.
Tek dostum sensin sevgilim.
No i to jest zdrowy związek. Dziewczyna Kilinka, domniemywam, że to jego dziewczyna, sympatia czy tam inna kochanica, wie, jak pocieszyć smutnego Kostusia. Poza tym jest wyraźnie mądrzejsza od swojego wybranka, który najchętniej wszystkich by wymordował, nie zważając na konsekwencje.
Bu güzel kızın yaşaması lazım Kilink. Zira babasını konuşturmak için bize lazım olacak.
Beğendim. Çok zekisin sevgilim.
Serio trzeba ci takie rzeczy mówić, geniuszu? Sam nie wpadłbyś na to, że martwi ludzie raczej nie pomogą w poszukiwaniach bezcennej formuły i generalnie są bezużyteczni? Czachę może masz nie od parady, ale prawdopodobnie pustą w środku. Okazuje się jednak, że sekretarka profesora chciałaby zostać zaspokojona przez typa w halloweenowym wdzianku, bo idzie na współpracę. Konkretnie zdradza gangsterom miejsce pobytu swojego szefa. Bandyci porywają naukowca oraz jego drugą córkę. Jak widać, długo się wolnością nie nacieszyła, a wcześniejsza, trwająca dobrych kilka minut akcja ratunkowa pozbawiona była większego sensu. Podobnie jak cały ten film.
Niedługo potem blondyna podstępem zwabia Orhana do kwatery Kilinka. Facet wyraźnie nie uczy się na własnych błędach i drugi raz daje się nabrać na ten sam numer. Tutaj co jeden to mądrzejszy, potencjał intelektualny obu stron jest tak wyrównany, że walka dobra ze złem będzie chyba trwać w nieskończoność, dopóki ktoś sam nie zrobi sobie krzywdy. Kilink oczywiście domaga się ujawnienia sekretnej formuły, na co profesor nie chce się zgodzić. Mięknie dopiero na widok batorzonej córki. Szkieletor wywozi jajogłowego i dwie kobiety na tajemniczą wyspę, gdzie stacjonują kolesie ubrani w tureckie sweterki z nadrukowaną literą K. Kiedy trzej tacy delikwenci stoją tuż obok siebie, no nie wiem, czy twórcy nie próbowali przemycić jakiegoś mrocznego przesłania. W każdym razie to tutaj mają odbyć się ostatnie prace nad stworzeniem śmiercionośnego lasera. W tak zwanym międzyczasie wspólnik Kilinka informuje, że Orhan zdołał uciec z niewoli. Okej, wierzyłem, że to tylko zagrywka psychologiczna, że nasz potężny antybohater ma wszystko pod kontrolą, bo przecież nie pominięto by sceny ucieczki. Nikt nie jest tak bezczelnie leniwy, żeby o istotnym zwrocie akcji informować widzów za pomocą suchego dialogu. No to znów się przeliczyłem. Chwilę później widzimy Orhana spacerującego po Stambule, więc rzeczywiście zbiegł z więzienia poza kadrem. Teraz powinien pojawić się narrator wszechwiedzący i w kilku zdaniach streścić nam zakończenie. Po co pokazywać, skoro można opowiedzieć? Narzeczona kościotrupa zaczyna mieć wątpliwości.
Zengin hazinelerle boy ölçüşecek bir servetimiz var. Doğrusunu istersen artık bu işlerden bıktım Kilink.
Ha, myśleliście, że ruszyło ją sumienie. Skąd? Po prostu już się wystarczająco nachapała i chce przejść na zasłużoną emeryturę.
Tehlike ve heyecan Killing'in hayatının rengidir.
Wait, what?
Ale że co? Serio? Koniec? W takim momencie? Rozumiem cliffhangery otwierające drzwi do sequela, ale urywanie historii w połowie? To nie jest serial telewizyjny, a pełnometrażowy film puszczany w kinach do cholery. Niestety, aby poznać dalszy ciąg, musimy obejrzeć hit pod tytułem Kilink kontra latający człowiek. Może innym razem, póki co za dokładkę podziękuję. Ten gniot był wystarczająco sycący, zapychający niczym turecka chałwa. Nie należę do wielkich fanów filmów superbohaterskich, ale Kilink w Stambule jest wyjątkowo prosty, by nie rzec prostacki. Nawet jeśli weźmiemy poprawkę na kraj pochodzenia i czasy, w których powstał, spodziewałem się nieco więcej niż bezmyślnego ganiania w te i we w te. Bohaterowie co chwilę są porywani, by niedługo potem się uwolnić, a następnie znów trafić do niewoli.
Tytułowy czarny charakter działa chaotycznie, bez planu, o jakichkolwiek głębszych motywach nie wspominając. Jasne, Kilink jest zabawny i ma parę ostrzejszych tekstów, ale liczyłem na postać z krwi i kości, a dostałem tylko kości, do tego narysowane. Turecki Superman też lekko wykastrowany, nie wiadomo nawet do końca, skąd uzyskał swoje potężne moce. To znaczy wiadomo, od dziada z ruskich baśni, ale skąd ten się wziął, pytanie pozostawiono bez odpowiedzi. Może uniwersum Kilinka zostało rozbudowane i dokładniej przedstawione w kolejnych dziesięciu częściach, jednak na razie nie czuję potrzeby, by się o tym przekonać. A najbardziej chyba boli ucięcie filmu w połowie. No naprawdę, nie wiem, jak tak można. Daję osiem na dziesięć, bo
Tehlike ve heyecan Killing'in hayatının rengidir.
Touch a button, things happen.